Dziś i tak nieżyjący kibice obu wałbrzyskich ówczesnych drużyn piłkarskich Zagłębia i Górnika przewracają się w grobach po tym, jak w wałbrzyskim futbolu wszystko poprzeindaczało się i pozmieniało. Piłkarze Górnika swoje mecze rozgrywają na stadionie Zagłębia, a dzisiaj piłkarze Zagłębia grają zupełnie amatorsko i przyjeżdżają na Ratuszową jako goście. Aż łza się kręci w oku, jak to wszystko powywracało się do góry nogami. Póki co Wałbrzych ma drugą piłkarską ligę, choć tylko z nazwy, bo nie oszukując kibiców, jest to tak naprawdę trzecia piłkarska liga.
Jest teraz Zinke. Druga szansa na 2-0, sam na sam. I 2-0.
Jednak mimo to z tego akurat należy się cieszyć.
I jest 3-0.
Lata świetności wałbrzyskich piłkarskich drużyn z pewnością się nie powtórzą, a już na pewno nie powrócą. Dziś piłkarscy kibice mogli oglądać pseudo-derby, które rozegrały rezerwy Górnika PWSZ z amatorskim Zagłębiem, gromiąc spadkobierców wspaniałej nazwy aż 9-0.
Byliśmy drużyną słabszą na pewno. W Górniku wyszli zawodnicy, którzy grają w drugiej lidze. Moi zawodnicy to są chłopacy, którzy pracują po 8-10 godzin. Ciężko pozbierać ich na treningi. Ale myślę, że lekcja zawsze się przyda jakaś. Zobaczyli, jak można pograć w piłkę. Ale myślę, że podniesiemy się z tego dosyć szybko i zapomnimy o tej porażce bardzo, bardzo szybko.
To był mecz do jednej bramki i nic w tym dziwnego i nadzwyczajnego, że rezerwowi drugoligowego Górnika PWSZ na boisku z piłką robili co chcieli, robiąc sobie przy tym solidny trening strzelecki.
Wygraliśmy 9-0. Na co dzień wiadomo, że graliśmy z amatorami. Chłopaki na co dzień pracują i dla nich to jest przyjemność. No, my mieliśmy dzisiaj w składzie pięciu zawodników z pierwszego zespołu, czyli z drugiej ligi. No, dla nas też to była przyjemność, tu jakaś kwestia treningu i no myślę, że 9-0 no, zobrazuje po prostu przebieg tego spotkania i no i szkoda mi trochę chłopaków, ale myślę, że się nie załamią, z Zagłębia myślę, że się nie załamią i będą dalej trenować, grać i cieszyć się z piłki.
Gole dla rezerw Górnika PWSZ zdobywali Moszyk 4 i po jednej Michalak, Wepa, Kaszuba, Polak i Radziemski. Jeśli chodzi o stronę czysto piłkarską, w tym meczu to byłoby na tyle. Natomiast większym wymiarem emocjonalnym miało być samo derbowe spotkanie wielkich wałbrzyskich piłkarskich nazw. Jednak to nie były derby, bo i być nie mogły. Pod tym względem to wszystko nie tak. Ważne jednak, że choć na chwilę mocniej zabiły serca tych najwierniejszych kibiców zarówno Górnika i Zagłębia. A co, powspominać zawsze warto.